Planeta Faktów. dziesięć najciekawszych newsów. O, to jest mój nowy ulubiony kanał.
Spartiatix!
Obejrzmy. To jest fajne.
Raperka pozwała Ubera, ponieważ
Oho, zaczyna się. Nie ma sprawy, Kitsune.
Raperka pozwała Ubera, ponieważ w trosce o swoje auto kierowca odmówił jej przejazdu. Humanoidalne roboty po raz
<laughs> Ja pierdzielę. W trosce o auto <laughs> mówił przejazd.
pierwszy wystartują z ludźmi w maratonie. Influencerka apeluje do mężczyzn, aby zakrywali jabłka Adama. Cześć, witam was i zapraszam na kolejne najciekawsze newsy tygodnia.
Co?
Numer dziesięć. Pewien dwudziestolatek z Lubowidza zgłosił na policję awanturę pod nieistniejącym adresem, licząc na to, że jadący na miejsce radiowóz podwiezie go do miasta. Do incydentu doszło w piątkową noc o trzeciej nad ranem. Głos w policyjnej słuchawce przekonywał, że w jednym z domu doszło do nocnej awantury i prosił o interwencję. Dziwnym zbiegiem okoliczności w drodze na miejsce funkcjonariusze napotkali dwudziestoletniego autostopowicza, który zatrzymał ich auto i poprosił o podwózkę akurat tam, gdzie ci właśnie zmierzali. Zaskoczeni policjanci jednak odmówili. Po dotarciu na miejsce rzekomej awantury okazało się, że adres zawiadomienia w ogóle nie istnieje. Podejrzewając, że ze zgłoszeniem związek może mieć tajemniczy autostopowicz, w drodze powrotnej postanowili zrobić mały eksperyment i zatrzymując się obok niego zadzwonić na numer, z którego zgłoszono awanturę.
Ja pierdzielę.
Kiedy telefon zaczął świecić w
Ty, ale że oni to tak przemyśleli, to jest aż cud. Ja pierdzielę.
kieszeni dwudziestolatka, wszystko stało się jasne. Mężczyzna zmyślił całe wydarzenie, mając nadzieję na darmowy transport z imprezy na koszt podatnika. Numer dziewięć. Ważąca dwieście dwadzieścia kilogramów raperka z Detroit
Ja pierdzielę w dupę, dwieście dwadzieścia kilo. Ty, ale to czekaj, bo jak są te filmiki o tych takich ludziach dużych, mówiąc delikatnie, to od jakiej wagi już chodzić nie można, bo oni często już tylko leżą. O co tu chodzi? Ona normalnie stoi, widzę przecież.
Detroit pozwała firmę Lyft, odpowiednik Ubera, po tym jak jeden z kierowców odmówił jej przewozu, twierdząc, że jego auto jest na nią za małe. Na zamieszczonym przez nią nagraniu kierowca tłumaczy nie tylko, że w aucie nie ma dla niej wystarczająco miejsca, ale wręcz, że jego opony nie wytrzymałyby jej wagi. Mężczyzna przeprosił za zaistniałą sytuację, powiedział, że zwróci jej wszystkie koszty i zasugerował zamówienie Ubera X L, czyli opcji z większymi pojazdami. Według prawnika kobiety odmowa usługi ze względu na wagę jest w stanie Michigan niezgodna z prawem i w zasadzie niczym nie różni się od odmowy ze względu na kolor czy wyznanie.
Ja pierdzielę.
W swoim pozwie kobieta żąda od firmy Lyft odszkodowania za stres, upokorzenie, zażenowanie
Czekaj, ale jak to? Czemu to się... Przecież no mógł mieć prawo podejrzewać, że coś się spieprzy. To tak jakby przyjechał Uberowiec i zobaczył kogoś upieprzonego w, w gównie całym, nie?
To też by go chyba do auta nie wpuścił, bo by mu rozzapa- zapaskudził auto i by musiał czyścić i tego nie mógłby robić na tym Uberze już danego dnia na przykład. A jeszcze smród by został. No to jest to samo, no też wtedy ma podejrzenia, że coś się może stać, nie? Chyba.
Oburzenie, cierpienie psychiczne, strach i wstrząs, a także za szkody emocjonalne, ekonomiczne i nieekonomiczne oraz zwrot kosztów sądowych i prawniczych. Z powodu anulowanego przejazdu raperka nie była w stanie dojechać na imprezę do kuzynki, na której miały oglądać mecz i zapewne zajadać się chipsami.
Dzięki, Borygo.
Numer osiem.
Ty! Myślicie, że ona wygra ten proces w sądzie? W dupę oby nie, ty, bo to jest jakiś abusing systemu. Przecież to jest porypane, w sensie... W sensie inaczej, inaczej, bo to jest w U S A, tak? Więc jeżeli ona wygra, tam się zdarzały jakieś głupo, głupie wygrane, to pewnie w regulaminie dopiszą wagę, na której można ten... I jeszcze będzie musiał w dupę Uberowiec wagę ze sobą wozić. <laughs> Nie zdziwiłbym się, jakby takie wymagania były, jeżeli ona wygra. Ja pierdzielę, ty, no to jest popieprzone. No jest jak jest, widzowie.
Kuzynki, na której miały oglądać mecz i zapewne zajadać się chipsami. Numer osiem. Pewien widz telewizji Republika, który chcąc zakpić z WOŚP, wrzucił do puszki fałszywy banknot z dopiskiem „Zamiast tobie, złodzieju, dałem Republice”, ostatecznie wspomógł WOŚP większą kwotą niż dziewięćdziesiąt dziewięć procent Polaków przekazała na orkiestrę przez całe swoje życie.
Co?
Legniccy wolontariusze postanowili bowiem oprawić banknot w ramkę, a następnie wystawić go na aukcji Allegro.
Cze...
W ciągu jednej doby zabawkowa dziesięciozłotówka warta kilka groszy licytowana była już za tysiąc dwieście złotych. No cóż, chłop najwyraźniej myślał, że wszystkie pieniądze z puszek trafiają bezpośrednio do owsiaka i chciał w ten sposób wbić mu szpilę, a co najwyżej zrobił przykrość chłopcu, który chodził z puszką, a następnie zobaczył jej zawartość w banku. Nie wspominając
Ja pierdzielę.
A co najwyżej zrobił przykrość chłopcu, który chodził z puszką, a następnie zobaczył jej zawartość w banku. Nie wspominając już o tym, jak sam się musiał wpienić, kiedy zdał sobie sprawę, że
Nie, ale to pismo też, to pismo jego też, on taki podniecony był, jak to pisał, widać, nie? Że pranka stulecia robi. Taki podniecony, aż mu się ręka trzęsła przy pisaniu tego w dupę. Jezu, jaki w dupę odklejus.
w banku. Nie wspominając już o tym, jak sam się musiał wpienić, kiedy zdał sobie sprawę, że z największego hejtera trafił do klubu jednego procenta najhojniejszych darczyńców. Numer siedem. Internauci zebrali prawie trzydzieści tysięcy dolarów dla dostawcy pizzy, który po przejściu w głębokim śniegu prawie kilometra jako napiwek otrzymał tylko dwa dolary.
<laughs> Pismo Maciusia z drugiej klasy.
Rzecz miała miejsce w Indianie w miejscowości Avon. Z powodu zamkniętych dróg dostawca mimo wszystko postanowił dostarczyć pizzę pod wskazany adres, zostawiając auto i pokonując około
Kurde, a czemu?
On w takich, znaczy no niby dostarcza tylko z auta, w którym jest ciepło, ale kurde.
osiemset metrów w śnieżycę i przy ujemnej temperaturze. Za zamówienie warte czterdzieści dolarów i mimo że pochodziło ono z bogatej dzielnicy, otrzymał tylko dwa dolary.
Ty, a nie ma czegoś takiego w Stanach jak u nas, że jak jest gówniana pogoda, to doliczają jakieś koszty dla Uberowca?
Na dostawcę w samym swetrze natrafił pewien policjant, któremu zrobiło się go tak szkoda, że nie dość, że sam dołożył mu piętnaście dolców, to na dodatek podzielił się jego historią na swoim TikToku i
Dostał dwa dolary na piwku od chłopa, ale Uber mu coś też dał?
zorganizował zbiórkę. Mimo że cel na GoFundMe ustawił na skromne pięćset dolarów, w ciągu kilku dni internauci wpłacili na dostawcę prawie trzydzieści tysięcy. Numer sześć. Dziecko, które przyszło na świat w samochodzie na parkingu Krispy Kreme podczas historycznej śnieżycy w Alabamie, zostało nagrodzone rocznym zapasem darmowych
Ciekawe, czy do niego trafi. Jak to, Jerry? W sensie, no o to mi chodzi, że płacisz wtedy więcej za gówniane warunki, ale to nie trafia do dostawcy? No przecież trafia chyba. Nie ma torby zapki, to więc to chyba pizzeria. A, w sumie racja, no. Może tak być.
pączków. Shania Bennett, jej partner i ich czteroletni syn próbowali dotrzeć do szpitala, ale oblodzone drogi i czerwone światła skutecznie opóźniały przejazd.
Tak, Kitsune, no. Nie, dziwne.
Ostatecznie kobieta nie wytrzymała i kazała partnerowi zjechać na parking Krispy Kreme, gdzie wydała na świat małego chłopca. Na pamiątkę wydarzenia para postanowiła nadać dziecku inspirowany pączkami przydomek Glaze, czyli lukier. Kiedy o sprawie dowiedziała się sama sieć, postanowiła nagrodzić rodzinę rocznym zapasem pączków.
<laughs> Jezus.
Zobowiązała się również co roku organizować chłopcu urodziny. Według Krispy Kreme Glaze to pierwsze dziecko, o którym im wiadomo, któremu sieć pączkarni wpisano w akcie urodzenia jako miejsce urodzenia. Numer pięć. Według najnowszych badań ponad połowa kupujących z pokolenia Z preferuje kasy samoobsługowe.
<laughs> Co tam się...
Mało tego, jest nawet w stanie nadłożyć drogi, aby tylko zrobić zakupy w sklepie, który je oferuje.
No.
Jednak jak się okazuje, niekoniecznie
Ty, są jeszcze sklepy wielkościowo, powiedzmy, takie minimum Biedronka, co nie mają kas samoobsługowych?
chodzi tu o niezależność czy bycie introwertykiem. Według ankiety przeprowadzonej przez Lending Tree, aż jedna trzecia Gen Z przyznała, że kradnie podczas korzystania z kas samoobsługowych. Co ciekawe, dla niektórych młodych ludzi kradzieże nie wynikają z biedy, a chęci odwetu.
Co?
Jak skomentował jeden z nastolatków, mamy tyle firm, które nie dbają o swoich klientów, tylko o zarabianie pieniędzy.
Są? W Dinu nie ma?
Jeśli możemy ukarać korporacje, czujemy, że zrobiliśmy coś dobrego.
A.
Nie uważam, że kradzież od dużych korporacji
Czekaj, co?
obsługowych. Co ciekawe, dla niektórych młodych ludzi kradzieże nie wynikają z biedy, a chęci odwetu. Jak skomentował jeden z
To Ameryka, tam wiadomo kto jest, ale...
nastolatków, mamy tyle firm, które nie dbają o swoich
<laughs> Sam wiesz kto ukradł z kasy samoobsługowej, tak?
klientów, tylko o zarabianie pieniędzy. Jeśli możemy ukarać korporacje, czujemy, że zrobiliśmy
<laughs> Ja pierdzielę, ale śmiecie w dupę ci ludzie. No przecież oni dosłownie wmawiają sobie jakąś wojnę z korporacją, byle tylko sumienie uspokoić, że kradną. Przecież to jest... A, to jest wspaniałe.
dobrego. Nie uważam, że kradzież od dużych korporacji jest niemoralna, bo osłabia systemy, które wyzyskują pracowników dla własnych korzyści, powiedział inny dziewiętnastolatek. Międzynarodowe badanie wykazało,
Wróćmy do czasów szlacheckich. Wtedy taki dziewiętnastolatek byłby pod butem pana i za kradzież czegokolwiek z lasu ucięliby mu ręce. No. Wróćmy do tych czasów. Nie byłoby wtedy, no, piękne czasy to były. Byłby pod butem, żarłby tylko ziemniaki, <laughs> a jakby pomyślał o czymś więcej, to by mu ucięli łapy. To były piękne czasy, nie to co teraz jakieś zasrane korporacje mówią nam, jak żyć. No, pieprzony świat.
że firmy z kasami samoobsługowymi tracą średnio cztery procent swoich towarów, co jest wynikiem dwukrotnie wyższym niż wynosi średnia. Numer cztery.
Co? <clears throat>
Stolatek. Międzynarodowe badanie wykazało, że firmy z kasami samoobsługowymi tracą średnio cztery procent swoich towarów, co jest wynikiem dwukrotnie wyższym niż wynosi średnia.
O kurde, dużo.
Numer cztery. W nadchodzącym półmaratonie w
Nie wiem. Widzowie, o co z tym chodzi. Ale jest jak jest.
Pekinie biegacze po raz
W sensie, no nie wiem, czemu ludzie tak na siłę usprawiedliwiają, że po prostu kradną, no i pieprzą, że mają jakąś misję, nie wiadomo jaką. To jest w dupę kretynizm. Przeproś za wczorajsze teksty. Co?
Numer cztery. W nadchodzącym półmaratonie w Pekinie biegacze po raz pierwszy w historii zmierzą się z humanoidalnymi robotami. W wydarzeniu weźmie udział dwanaście tysięcy ludzi oraz dziesiątki dwunożnych robotów pochodzących od czołowych firm technologicznych, takich jak Tesla, Boston Dynamics czy One X. Z udziału zdyskwalifikowane są jednak roboty z większą liczbą kończyn, bez ludzkiego wyglądu, a także wyższe niż dwa metry.
O kurde.
Co ciekawe, na nagrody pieniężne za zajęcie pierwszych miejsc mogą liczyć zarówno ludzie, jak i roboty, czy raczej ich właściciele. Według ekspertów ludzcy biegacze póki co nie mają się czego obawiać. Prędkość robotów wynosi od ośmiu do dwunastu kilometrów na godzinę, podczas gdy ukończenie dwudziestojednokilometrowego półmaratonu w półtorej godziny wymaga średniej prędkości czternastu kilometrów. Dodatkowo w przypadku robotów dochodzą takie problemy jak żywotność baterii i konieczność jej wymiany. Numer trzy.
Oj, porypane to jest, ty.
Chińska influencerka apeluje
Żyjemy w przyszłości.
Wyobrażasz to sobie? Jesteś na takim biegu, patrzysz się, a obok ciebie stoi w dupę jakiś android, który też bierze w tym udział? Ale popieprzony cyberpunk. Wyobraź sobie komuś, nawet nie dużej odległości czasu temu powiedzieć, że coś takiego będzie miało miejsce. Przecież to jest popieprzone. Jakiś scenariusz z Terminatora się zaczyna, widzowie. Zobaczcie, co się odpieprza. T zero zero jeden, no. Jezus Maria, popieprzone.
wymiany. Numer trzy. Chińska influencerka apeluje do mężczyzn, aby ci zakrywali swoje jabłka Adama w geście poparcia dla praw kobiet. Internetowa twórczyni twierdzi, że tak
W Chinach. To jest najważniejsza sprawa w Chinach?
zwana wyniosłość krtaniowa u mężczyzn jest tak samo delikatnym i wrażliwym miejscem jak wyniosłości u kobiet, w związku z czym tak samo jak one powinna być zakrywana w miejscach publicznych. Akcja o dziwo zyskała
Czej, co? W dupę nie zrozumiałem, co on powiedział.
u mężczyzn jest tak samo delikatnym i wrażliwym miejscem jak wyniosłości u kobiet, w związku z czym
A, że cyce. Mów po polsku.
tak samo jak one powinna być zakrywana w miejscach publicznych. Akcja o dziwo zyskała szerokie poparcie internautów, a pokrowce na grdykę wykonane z wełny, skóry, a nawet koronki schodzą jak świeże bułeczki. Jeden z modeli w kształcie świńskiego ryjka na chińskim Allegro sprzedał się w ponad siedmiu tysiącach egzemplarzy. Numer dwa.
Czemu powiedział, że ta akcja ma duże poparcie, bo coś się sprzedało w ilości siedem tysięcy egzemplarzy w Chinach? Co to jest siedem tysięcy egzemplarzy w Chinach? To pewnie w chińska wieś, co liczy milion mieszkańców, to nawet tego nie zauważysz na ulicy, tam na drodze, bo pewnie nie ma ulic jakiejś wsi. Co to się dzieje? Przecież to jest nic w Chinach, siedem tysięcy sztuk, nie? <laughs> Tak, Black Blue, no. siedem ka na Chiny to pięć. <laughs> Co ty? siedem ka to zaledwie jedna kamienica w Chinach. <laughs> Nie no. Ty, a nie, to było w Chinach, czy gdzie? Taki wielki... Nie, czekaj, czy to w Polsce było? Jakiś po Z S R R budynek? Znaczy się tego, po komunie. Gdzieś kojarzę film jakiś oglądałem, że był jakiś taki super budynek, takie kilka bloków złączonych ze sobą, że bardzo, bardzo dużo ludzi mogło tam mieszkać. Falowiec w Gdańsku? W Warszawie? To może w kilku miastach było. Po prostu w tym bloku wschodnim.
No. To w Chinach w sumie taki blok to pewnie jest przeciętny budynek, <laughs> w którym mieszka tam sto tysięcy osób. <laughs>
Numer dwa. Pewien dziadek spod Szanghaju odmówił władzom przesiedlenia i sprzedaży swojego dwupiętrowego domu pod budowę
Chińska wieś akurat liczy zero mieszkańców, wszystkich wysiedlili, żeby zbudować autostradę, którą nikt nie jeździ. <laughs> Może tak być.
autostrady, w związku z czym autostradę wybudowano wokół niego. Rząd oferował mu około półtora miliona
Czaj. Ty serio kogo... Ej, zobacz! Czekaj.
egzemplarzy. Numer dwa. Pewien dziadek spod Szanghaju odmówił władzom przesiedlenia i sprzedaży swojego dwupiętrowego domu pod budowę autostrady, w związku z czym autostradę wybudowano wokół niego.
Dziadek.
Rząd oferował mu około półtora miliona juanów, prawie milion złotych oraz trzy mieszkania w ramach odszkodowania.
Ej, ale pozwolili mu?
Ten jednak odrzucił ofertę, uznając ją za niesatysfakcjonującą, licząc na jeszcze więcej. Po długich, acz bezowocnych negocjacjach władze w końcu powiedziały dość i podjęły decyzję o budowie autostrady wokół jego domu, otulając go z dwóch stron dwoma przeciwległymi pasami ruchu. Mężczyzna teraz żałuje swojej chciwości i decyzji.
Mieszkać w takim czymś.
Jak mówię, gdybym mógł cofnąć czas, zgodziłbym się na warunki wyburzenia, które mi zaproponowali. Aby uniknąć hałasu i brudu z budowy, razem ze swoim jedenastoletnim wnukiem, z którym mieszka, większość dnia spędza w centrum miasta i wraca dopiero, gdy prace ustają. Obawia się, że gdy droga zostanie otwarta na wiosnę, hałas będzie jeszcze większy i jeszcze bardziej nie do zniesienia. Numer jeden.
Ej, ale ciekawe, że mu pozwolili w Chinach. Myślałem, że nie będą pytać po prostu, tylko przyjdzie chłop, mówi, powie tak, no na jutro proszę się spakować, tutaj jest pana nowy adres zamieszkania. No, tyle. A jednak.
Bardziej nie do zniesienia. Numer jeden. Według ankiety przeprowadzonej wśród brytyjskich nauczycieli, z roku na rok dzieci rozpoczynające naukę w szkole są coraz bardziej niedorozwinięte. Jedna czwarta dzieci ma przychodzić do zerówki w pieluchach, ponieważ nie została nauczona korzystania z toalety.
Co?
Nauczyciele skarżą się ponadto, że ich podopieczni nie potrafią siedzieć na dywanie, są niezgrabne w ruchach,
Brusizm się szerzy, widzowie. Niestety. My wiemy, do czego to prowadzi, znamy jedną osobę. Ale wyobraź sobie to na masową skalę.
upuszczają przedmioty, nie potrafią też wchodzić po schodach, ponieważ ich mięśnie są nie do końca rozwinięte. Pedagodzy obwiniają za ten stan rzeczy nadmierne, często w pozycji leżącej korzystanie z telefonów i tabletów, co wyjaśniałoby, dlaczego niektóre dzieci nie wiedzą nawet, jak korzystać z książek, zamiast przewracać strony próbują przesuwać tekst palcem jak po ekranie, a także zaniedbanie przez rodziców, którzy zajęci pracą nie poświęcają wystarczająco dużo czasu na aktywną zabawę z dziećmi. Okej, tym zajętym jak łazienka, kiedy akurat chce się wam najmocniej akcentem, kończymy
Fajne. Gwiezdne wojny, atak klonów Bruce'a. No dokładnie.
dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie
Fajne. Lubię te newsy oglądać. Jakiś widz pisał, że to fejki. Ta? Yy, masz na to ten dokument? Yy, dużo stronicowy, żeby udowodnić, kolego?
Husaria!
Daję linka.
Mamy znowu szansę przejąć Europę! Husaria!
Husaria! Mamy szansę! Obudźcie się, Polacy! Husaria!